Cześć, tu Radek Pogoda, witajcie w nowej, drugiej już serii filmów dotyczących sprzedaży i zarządzania sprzedażą. Zaczniemy ją od elementu, od filmu, który dotyczy tak naprawdę ludzi, którzy mniej samą sprzedażą się zajmują, choć troszeczkę też pewnie, ale on jest skierowany głównie dla szefów sprzedaży i dla menadżerów, właścicieli firm, ludzi, którzy sprzedażą jako całością w danej firmie zarządzają, którzy na sposób, w jaki ta sprzedaż jest prowadzona, w jaki budowany jest przekaz do klienta, w jaki sposób pracujemy z klientami, jest w danej firmie układany. Będziemy mówili o czymś, co wynika z komentarzy, które otrzymałem od Was i od pytań, które bardzo często dostawałem, publikując pierwszą część, pierwszą serię swoich filmów. I te pytania bardzo często brzmiały bardzo podobnie. Najczęściej było to hasło w stylu: słuchaj, zaczynam swoją pracę sprzedawcy, od czego mam zacząć? Jaką książkę przeczytać, jaki kurs kupić, jakie szkolenie sobie załatwić, czy na jakie szkolenie sobie pojechać, od czego ja mam zacząć? Takie pytania zadawali zarówno początkujący handlowcy, jak i handlowcy, którzy chcą przeskoczyć na jakby punkt wyżej, czyli już dzisiaj coś sprzedają, już dzisiaj coś tam robią, nazwijmy to na czuja, według swojego własnego talentu, umiejętności, doświadczenia, które zdobyli poza zawodem sprzedażowym, ale chcieliby przeskoczyć na punkt, tą półkę wyżej, chcieliby awansować, nazwijmy to, w kwestii swoich umiejętności, w kwestii swojego jakby rozwoju zawodowego. Te pytania o to, jak mają zmienić swoje życie, jak w jaki sposób mają stać się lepszymi handlowcami, co mają wykonać, jakie pierwsze konkretne, namacalne ruchy mają zrobić, pojawia się najczęściej. Co jest najważniejsze? Ja na takie pytania bardzo chętnie odpowiadam, ale żeby komuś faktycznie udzielić porady, która ma prawdziwy, głęboki sens i porady, która dopasowana jest do jego typowej sytuacji, zanim odpowiem mu, zanim podam mu informację, jakie książki, jaki kurs, jaki autor, kogo słuchać, kogo mieć w nosie, to zawsze muszę zadać jedno podstawowe pytanie. I to pytanie chciałbym postawić dzisiaj Wam, po to, żebyście Wy sami sobie je postawili. Wy jako handlowcy, ale również szefowie sprzedaży, czy właściciele firm, czy menedżerowie firm, e, którzy muszą zdecydować o tym, w jaki sposób rozwijać swoją sprzedaż, w jaki sposób rozwijać swoich handlowców, w jaki sposób pracować nad tym, aby Wasz dział sprzedaży, Wasza firma, czy Ty sam jako handlowiec, żebyście mogli robić coraz lepsze wyniki i mieć coraz lepszą pozycję nie tylko finansową na swoim rynku, ale również pozycję w głowach Waszych klientów, ludzi, od których zależy tak naprawdę Wasze funkcjonowanie i Wasze życie. To podstawowe pytanie brzmi, kim tak naprawdę jesteś? Jakim, jaką typ roli, czy to jaki, jaką rolę, jaki typ pracy wykonujesz w, w dziale sprzedaży, jaki typ pracy wykonujesz w czymś, co nazywamy ogólnie sprzedażą. Bo to nie jest tak, że sprzedawca sprzedawcy jest równy. E, oczywiście ten podział na role, ten podział na zawody, ten podział na, nazwijmy to, nazwy, którymi możemy określić handlowców, można tworzyć na wielu różnych poziomach. Można bawić się tutaj w kilkanaście określeń, natomiast ja dla swojego, że tak powiem, świętego spokoju i ułatwienia sobie życia dzielę cały naród handlowy, wszystkich handlowców, sprzedawców, ludzi, którzy zajmują się pracą z klientem, na cztery podstawowe kategorie. I te kategorie to, pierwsza z nich to jest ekspedient. Ekspedient, czyli ktoś, kto pracuje w sklepie, E, tyle tylko, że ekspedient to nie musi być ktoś, kto pracuje w sklepie stacjonarnym. To nie musi być facet czy dziewczyna, którego zadaniem jest podanie klientowi z półki towaru i położeniem na ladzie, skasowaniem roboty i tak dalej, i tak dalej. Ekspedientem dziś może być ktoś, kto pracuje w waszym sklepie internetowym. Ekspedientem dziś może być ktoś, kto pracuje na przykład na infolinii, ale przyjmując tylko zamówienia od klientów, zajmując się tylko i wyłącznie obsługą klienta. Co jest rzeczą typową dla ekspedienta, dla tego pierwszego poziomu, jeśli chodzi o sztukę handlową? Przede wszystkim klient przychodzi do niego, tak? Napiszmy sobie, narysujmy sobie nasz domek. Klient przychodzi do ciebie. Ty sam jako ekspedient nie musisz tego klienta wyszukiwać, ty sam jako ekspedient po prostu siedzisz sobie w sklepie, w salonie, w, czy na telefonie, czy pod mailem i czekasz, aż klient przyjdzie do ciebie. Twoją rolą wtedy jest tak naprawdę obsługa klienta, który do ciebie trafił i pociągnięcie transakcji sprzedażowej, tak? Czyli przyjęcie od klienta zamówienia, przyjęcie od klienta pieniędzy, dopilnowania tego, żeby wystawiona została faktura, żeby zostało złożone przez niego zamówienie puszczone do magazynu, do działu logistyki, czy ty sam, jeżeli zajmujesz się sprzedażą, e, musisz to zamówienie przygotować, wysłać, zanieść na pocztę i tak dalej. Albo w drugą stronę, jeżeli jesteś w sklepie, klient przychodzi, mówi: panie Malinowski, albo proszę pana, potrzebuję taki i taki sznurek do snopowiązałki. Odwracasz się, ściągasz kłębek tego sznurka do snopowiązałki, kładziesz na ladzie, idziesz do kasy, wbijasz kwotę, gościu bierze sznurek pod pachę, wychodzi. Twoja rola jako ekspedienta tak naprawdę ogranicza się głównie do tego, żeby z klientem dobrze zachować się na miejscu. To, to co ja nazywam obsługą klienta, to jest tak naprawdę cały szereg drobnych, może wydawałoby się mało ważnych, ale tak naprawdę cholernie istotnych zachowań. To jest bardzo dużo sprytnych, sprawnych, bardzo skutecznych technik, które sprawiają, że klient, który przychodzi do sklepu, bo po prostu miał najbliżej, do tego sklepu będzie wracał. Tu oczywiście mówimy o rzeczach tak podstawowych, jak to, że trzeba się przywitać, że trzeba mieć normalną minę, czyli nie traktować tej pracy jako wyrok i jeszcze zostało mi do odsiadki dwie i pół godziny dzisiaj, tylko trzeba do ludzi podchodzić jak do ludzi, a nie jak do zawracaczy gitary. Ale też jest dużo więcej technik, będziemy na pewno o nich mówić, bo bardzo wielu z widzów mojego kanału, bardzo wiele osób, które ogląda mnie i moje filmy, to są ludzie, którzy pracują albo sami jako ekspedienci, ludzie, którzy pracują w sklepach detalicznych, ludzie, którzy pracują w salonach sprzedaży, którzy obsługują klientów w różnego rodzaju firmach handlowych, albo też ludzie, którzy takich ludzi zatrudniają, tak? Czyli właściciele firm, szefowie firm, którzy takich ekspedientów, ludzi, którzy mają tylko i wyłącznie wykonać robotę z klientem, który do nich przyszedł, zatrudniają. I dla Was bardzo wiele tych nazw, tych jakby szczegółowych technik, szczegółowych informacji będzie wyjątkowo cennych. Pierwszy punkt, ekspedient, ktoś, do kogo klient przychodzi, jego rolą jest obsłużenie klienta, zamknięcie całej transakcji, przeprowadzenie tej transakcji albo uruchomienie jej na poziomie zamówienia, zadbanie o finansowanie, a potem przekazanie informacji dalej. Kolejnym poziomem jest poziom sprzedawcy.
I mogłoby się wydawać, że sprzedawca i ekspedient to praktycznie to samo. Praktycznie to samo, czyli on też zajmuje się obsługą klienta, ale w odróżnieniu od ekspedienta, którego rolą jest głównie wydanie klientowi towaru i popchnięcie go dalej, że tak powiem zamknięcie transakcji, skasowanie gotówki i zamknięcie transakcji, sprzedawca zajmuje się tym, aby z tym klientem aktywnie pracować. No i nie ukrywam, bardzo wielu moich klientów, ludzi, którzy prowadzą biznes, który ma w sobie sklepy, ma w sobie salony sprzedaży, bardzo chciałby, żeby ludzie, którzy myślą o sobie, że są ekspedientami, zamienili się w sprzedawców. Czyli ludzi, którzy owszem, nadal do, do ich sklepu klient przychodzi, nadal zajmują się obsługą klienta i obsługą transakcji, ale żeby tu jeszcze były dwie rzeczy: doradztwo i upsell, cross-sell, czyli dwie, dwie taktyki, które sprawiają, że klient, który przyszedł do nas, jak to kiedyś było w Starym Kawale, po haczyk na ryby, wyszedł z zakupionym samochodem, kemping, czy samochodem terenowym, przyczepą kempingową, pontonem, czy tam łodzią i tak dalej, i tak dalej. Dowcip ten na pewno znacie, to głęboki suchar, więc nie zamierzam się w niego puszczać. To, co jest kluczem. Bardzo często ludzie, którzy pracują w sklepach, nie chcą być sprzedawcami. Oni mają napisane na umowie o pracę, że są sprzedawcami, że ich rolą oprócz tego, że obsługują klienta, przyjmują pieniądze i tak dalej, jest też doradzenie klientowi rozwiązania dla nich lepszego. I ich rolą jest też to, żeby prowadzić upsell, żeby prowadzić cross-sell, o których będziemy więcej mówić na pewno w przyszłości. Ale bardzo często ci ludzie ograniczają się do tego, żeby być de facto tylko i wyłącznie ekspedientami, czyli obsłużyć klienta, dać mu dokładnie to, po co przyszedł, bez myślenia, bez wysiłku, bez jakiejkolwiek dodatkowej pracy ze swojej strony. To jest pierwszy ruch, który możecie zrobić jako ekspedient, jako osoba, która jest zatrudniona w salonie komórkowym, jako osoba, która siedzi w centrum handlowym, w przejściu przy jakimś stoisku, na którym są, nie wiem, lakiery do paznokci czy tusze do rzęs. Jeżeli siedzicie w takim miejscu i sprzedajecie telefony komórkowe, czy tusze do drukarek, czy pracujecie w sklepie, czy pracujecie w salonie samochodowym, czy pracujecie w dowolnym innym miejscu, do którego klient przychodzi, wy bardzo szybko możecie awansować i finansowo, jeśli chodzi o wasze zyski, i wasze zarobki, przepraszam, i w oczach waszych szefów, jeżeli przestaniecie być ekspedientami, zaczniecie być sprzedawcami. Z ludzi, którzy są pasywni, którzy czekają, aż życie przyjdzie do nich, aż klient przyjdzie do nich, aż transakcja przyjdzie do nich, przeskoczycie na stronę ludzi, którzy oprócz tego, że ktoś do nich przyszedł i go obsługują, jeszcze próbują doradzać, jeszcze próbują sprzedaż budować. Na tym poziomie, na poziomie sprzedawcy będziemy pracować bardzo dużo. Ja bardzo wiele będę miał filmów zarówno dla handlowców, ludzi, którzy tu pracują, dla tych sprzedawców, którzy chcą poprawiać, podnosić swoje umiejętności, jak i dla właścicieli firm, dla szefów firm, dla szefów sprzedaży, bo uważam, że w dzisiaj, w naszych czasach, przy tak mocno rozwijającym się handlu internetowym, przy tym, ilu robi transakcji w sieci takie jak Allegro, Ceneo i tak dalej, gdzie nie ma żadnego kontaktu z ludźmi, to jest najważniejsza robota na polskim rynku.
Poprawić jakość sprzedaży, poprawić jakość doradztwa i obsługi, podpowiedzieć klientowi, że czasami może zapłacić piętnaście złotych więcej za coś, co jest wielokrotnie więcej warte użytkowo dla niego. To jest największa rzecz, którą możemy zrobić, żeby szybko poprawić wyniki Waszej firmy, ale również to, jak jesteście postrzegani w swoim regionie czy w swoim mieście. Kolejną grupą ludzi, którzy zajmują się handlem, to są account managerowie, key account managerowie. Ja ich wszystkich nazywam farmerzy. Czym jest taki account manager? Account manager to po prostu osoba, która w naszej firmie odpowiedzialna jest za to, żeby obsługiwać klientów, którzy już są naszymi klientami. Czyli on, ten key account manager czy account manager, ma rolę taką, że dostaje gotową bazę danych, dostaje gotową bazę klientów, tak, to nazwijmy, że to są klienci, i jego robotą jest to, aby do tych klientów dzwonić, czyli to on dzwoni do nich, to on wysyła do nich maile, to on robi kontakt, tutaj napiszemy nasz domek, czyli to jest pierwszy z tych czterech, nazwijmy to zawodów, tych czterech, to jest pierwsza z tych czterech pozycji, kiedy kontakt z klientem następuje od nas na zewnątrz, kiedy my kontaktujemy się z klientem, kiedy my do klienta dzwonimy, trzymamy z nim relacje, kiedy pracujemy z nim stale. Co jest najczęstszym zadaniem account managerów i key account managerów, czyli ludzi, którzy ja, których ja nazywam farmerami? No, no tak jak farmerzy, mają pilnować, żeby już raz wykonana robota, już raz zasiany, zasiana jakby ziarno wzrastało, aby klient, którego raz pozyskaliśmy do firmy, który raz od nas kupił, który już jest na naszej liście, albo tych, którzy kupili, albo tych, którzy zainteresowali się towarem, ale zakupu jeszcze nie dokonali, aby na tej liście klientów stale pracować. I to jest jedna z tych pozycji, które w polskich realiach jest bardzo często pomijana. Jeżeli ktoś planuje dział handlowy, jeżeli ktoś planuje zmianę czy struktury swojego, swojej sprzedaży, zmianę struktury, w jakiej pracuje jego firma, bardzo często o tej pozycji zapomina. Bardzo często mamy handlowców w terenie, bardzo często mamy dziewczyny w księgowości, czyli ludzi, którzy de facto są ekspedientami, oni niczego nie sprzedają, oni niczego nie robią, oni są po prostu martwym kosztem, są ludźmi, którzy mają wykonać papierkową robotę, czy zapakować produkt, czy wysłać go z magazynu, ale oni nic nie wnoszą. I to na temat account managerów, na temat tych farmerów, ludzi, którzy mają z istniejącymi klientami, tymi, którzy już kupują i tymi, którzy już są na naszej liście, ale kupować jeszcze nie zaczęli, na tych ludziach również pracować będziemy bardzo mocno, zarówno na poziomie account managera, czyli rzeczy, które on może robić, sposobów, w jaki może pracować z klientami, jak i na poziomie osób zarządzających. No i czwarta, ostatnia grupa, ci, których ja nazywam mianem hunter, czyli myśliwy i de facto to są, to jest ich rola. Oczywiście tymi hunterami mogą być ludzie, którzy pracują aktywnie, tak, bo to są wszystko osoby, które przynoszą nowy biznes z, z rynku i to są wszystko ludzie, którzy klienta muszą gonić, czyli oni muszą wychodzić na zewnątrz. Jak najczęściej wygląda rola huntera, jak najczęściej wygląda rola tego, kto ma aktywnie pozyskiwać nowych klientów? Najczęściej wygląda ona na, może być ona ubrana w trzy różne zestawy związane z pracą. Najbardziej typowym hunterem w naszym takim ogólnym pojmowaniu jest przedstawiciel handlowy. Ktoś, kto ma mały samochód, mały telefon, mały komputer i do cholery i trochę terenu do objechania. Rolę huntera, czy sposób, w jaki hunterzy działają, bardzo często ogranicza się terytorialnie, że na przykład, nie wiem, ty zajmujesz się województwem dolnośląskim, a ty zajmujesz się lubuskim. Albo ty zajmujesz się Polską południowo-zachodnią, a ty zajmujesz się Polską południowo-wschodnią. Wasza granica przebiega gdzieś między Katowicami i Krakowem. Wszystko, co od, powiedzmy, Czeladzi w lewo jest twoje, wszystko, co od Czeladzi w prawo jest tego drugiego. To tak najczęściej ogranicza się rolę huntera. Ale hunterów, czyli ludzi, którzy przynoszą nowych klientów do firmy, nie zawsze spotkacie w samochodach jeżdżących po Polsce. Bo bardzo często rolę huntera mają też ludzie, którzy pracują na telefonie. Ludzie, którzy pracują w centrach teleoperacji bankowych, czyli popularni call centrowcy. Ludzie, którzy pracują w stricte call center, w miejscach, w których wyszukują nowych klientów dla siebie, dla swojej firmy, czy dla firmy, która za taką usługę im płaci. To również są hunterzy, to również są ludzie, których jedyną rolą, jedynym zadaniem przez cały dzień pracy jest to, aby ciągle kontaktować się z nowymi ludźmi, aby ciągle tych nowych ludzi dla siebie czy dla firmy swojego klienta pozyskiwać. Sami widzicie w tej chwili, że te cztery różne typy osób, te cztery różne typy, nazwijmy to szeroko handlowców, zajmują się zupełnie, zupełnie różnymi rzeczami. I ja celowo napisałem tu hunter, a nie handlowiec, bo jak dla mnie oni wszyscy są handlowcami. Oni wszyscy zajmują się tym samym. Oni wszyscy, jakby ich jedyną główną zadaniem jest to, aby nasz produkt, aby naszą usługę, aby to, co nasza firma ma do zaoferowania rynkowi, dać gdzieś klientowi pod nos, aby mógł on to albo zobaczyć i sobie kupić. Ci pasywni pokazują produkt i odsuwają się z drogi, to klient ma podjąć decyzję o zakupie, albo aktywnie pokazać klientowi, że ten produkt istnieje, pokazać klientowi, że może go kupić, co on zyska z tego, że ten produkt czy usługę dla siebie zamówi, ewentualnie znaleźć tego klienta, pokazać mu produkt, zrobić znacznie, znacznie więcej. O każdym z tych czterech poziomów będziemy więcej mówić, o każdym z tych czterech poziomów będziemy też mówili na dwóch albo nawet na wszystkich trzech poziomach. Zarówno na poziomie narzędzi dla tych osób, które dany zawód wykonują, jak i narzędzi dla ludzi, którzy tymi ludźmi zarządzają, dla szefów sprzedaży, właścicieli małych firm, jak i dla menadżerów firm większych. Bo bardzo często dopiero z połączenia sprzedawcy w firmie, account managera, który pracuje na istniejącej bazie i myśliwego, huntera, który przynosi nowy biznes, przynosi nowych klientów z rynku, dopiero najczęściej zestawienie tych trzech zawodów, tych trzech typów zawodu handlowego, dopiero to ono daje jakiekolwiek sensowne połączenie. No i wracając do pierwszego pytania, wracając do tego, od czego zaczęliśmy cały ten dzisiejszy film. Jeżeli macie pytanie na temat tego, od czego ja mam zacząć, jaką książkę przeczytać, jaki kurs sobie kupić, na jakie szkolenie pojechać, na jakie szkolenie namówić mojego szefa, czy samemu po prostu kupić sobie takie szkolenie, żeby w którymś z tych czterech zawodów się poprawić, odpowiedź niestety jest jedna. Najpierw musisz sobie zadać pytanie, którym z tych czterech typów jesteś. W którym z tych czterech miejsc ty osobiście, Jan Kowalski, Ania Nowakowa, w którym z tych czterech miejsc jesteś. Bardzo wielu z Was szczególnie tych, którzy pracują w mniejszych firmach, albo wręcz właścicieli jednoosobowych czy maleńkich firm, ma to do siebie też, że Wy musicie pełnić dwie albo trzy z takich ról. Bo jeżeli ja sam prowadzę sklep internetowy albo sprzedaję na Allegro, to oczywistą rzeczą jest, że jestem ekspedientem, no bo jeżeli wpada mi zamówienie z Allegro, to ja po prostu pakuję, wysyłam, nie, nie zadaję sobie pytania. Więc dla Was bardzo prostym rozwiązaniem na to, żeby podnieść obroty, żeby podnieść zyskowność swojej firmy, jest zmienić swoją rolę z ekspedienta w sprzedawcę. I tu bardzo wiele firm handlowych, które handlują na Allegro, na eBayu, na Etsy, na tych różnych portalach, ma już ten manewr przećwiczony. Oprócz tego, że wysyłamy Ci maila z informacją, szanowny kliencie, Twoje zamówienie zostało przyjęte, będzie przekazane do pakowania i opuści nasz magazyn w ciągu, nie wiem, dwunastu, dwudziestu czterech, czterdziestu ośmiu godzin, w zależności od tego, co wpisaliście w swoją politykę handlową na Allegro, eBayu czy gdziekolwiek indziej. Wy możecie też bardzo prosto przejąć funkcję doradczą. Jeśli ktoś zamawia u mnie myszkę, to zadaję mu pytanie, czy do tej myszki chce Pan podkładkę, czy do tej myszki na przykład, nie wiem, bateryjnej chce Pan ładowarkę z bateriami, z akumulatorkami. To są takie rzeczy, o których każdy z Was pewnie wie, natomiast nie każdy te ruchy wykonuje. Nie każda firma, która nastawia się na handel na Allegro na, przy wykorzystaniu Ceneo czy przy wykorzystaniu swojego sklepu internetowego, elementy związane z tym, żeby to doradztwo, ten upsell, cross-sell wprowadzić do swojej oferty, stosuje. Podobnie dalej, bardzo często account managerowie mogą bez problemu powiększyć wynik firmy, powiększyć również swoją sprzedaż, powiększyć swoją sprawność, skuteczność i przydatność dla firmy, jeśli zaczną robić jedną z najważniejszych rzeczy. Najważniejsza rzecz, czyli będą prosili ludzi, z którymi już pracują, klientów z tej listy, która na dzień dzisiejszy jest im dana do tego, żeby na niej pracowali, będą prosili o polecenia, będą prosili o to, aby ktoś inny, kogo zna Twój klient, kto mógłby skorzystać z Twojej usługi czy z Twojego produktu, również trafił na tą listę, czyli po prostu prosimy klientów o to, aby przekazali nam adresy mailowe, numery telefonów do ludzi, których oni znają, którzy z naszej usługi mogliby skorzystać, albo mniej inwazyjnie, mam do Pana, Pani prośbę, jeżeli ma Pani na myśli kogoś, czy ma Pani w pamięci kogoś, kto mógłby z tej naszej usługi skorzystać, to ja Pani podeślę takiego prostego one-pagera, prostą jednostronicową informację w P D F-ie na temat tego, co robimy, jak robimy i tak dalej. Bardzo byłbym wdzięczny, gdyby Pan, Pani wysłała to do tych swoich znajomych z jakimś dobrym słowem na nasz temat, no bo w końcu dobrze nam się współpracuje. Zobaczcie, ta sama pozycja, te same zachowania, a zupełnie, zupełnie inny rezultat. I o tych wszystkich rzeczach na każdym z tych czterech poziomów, na każdym z poziomów zarządzania firmą będziemy jeszcze więcej rozmawiali. Podsumowując, zastanówcie się, którą z tych czterech pozycji dzisiaj pełnicie. Zastanówcie się, co jest waszą rolą, jakie jest kluczowe jakby zadanie przed wami i do tego, jakie jest kluczowe zadanie, co moglibyście poprawić, co moglibyście rozwinąć, co moglibyście zrobić lepiej, możecie sobie zaplanować własne działania, możecie sobie zaplanować najbliższe dwa miesiące przed końcem roku, czy najbliższe pięć miesięcy, końcówkę roku plus pierwszy kwartał. Zobaczycie, że warto, zobaczycie, że rezultaty <laughs> naprawdę będą dużo, dużo lepsze niż to, co robiliście do tej pory. Tyle na dziś. Życzę Wam spokojnego dnia. Gdybyście mieli pytania, piszcie je w komentarzu pod filmem. Gdybyście mieli pytania, wysyłajcie je przez Facebooka, przez wiadom, przez Messengera, czy jakimkolwiek innym sposobem. Mnie znaleźć łatwo, Radek Pogoda To jest dość unikalne hasło w tym zestawieniu. Blog już się kończy, za chwilę będzie możliwość zapytania czy składania informacji również na blogu. A ja Wam dziękuję serdecznie. Mam nadzieję, że tym pytaniem trochę Wam namieszałem w głowach i będziecie musieli się lekko zatrzymać albo cofnąć od swojej codziennej roboty i zadać sobie to pytanie samemu. Gdzie ja jestem? Jaka jest moja rola? Którą z tych czterech, które z tych czterech zadań mam wypełniać i co mogę w tym swoim szczegółowym zakresie poprawić. Dzięki Wam serdeczne. Radek Pogoda kropka p l. Do zobaczenia następnym razem. Cześć!